Siemanko widzowie. Jedziemy sobie na spota. Yy, do Wilamowic albo Pisarzowic. No, trochę wie, sorry jak wieje wiatr. Taką gąbkę muszę z temu kupić. Ale no. Tamten film, co był wcześniej, był taki yy, trochę na spontanie. Ten już będzie zrobiony tak mniej na odpierdol. Więc tego. Maciek też tam będzie. Coś może pokopiemy, pojeździmy. Może zrobię ten poradnik w końcu. Jak słuchać na rowerze. Choć ja chujowo skaczę, ale no. Się widzimy na spocie. Dobra. Tutaj te trzy stoliczki sobie polecimy. No.
Tam dali?
Co? Ale to tu musi być, bo to jest na tym zjeździe. Dobra.
No coś by się tam przydało, dać jakąś plandekę twardą.
No trochę tak. Dobra. Chcesz coś powiedzieć do widzów? Nie? <laughs> Dobra. To sobie polecimy stoliki.
Mogę powiedzieć, że chuja zrobimy.
<laughs> Trochę mokro jest, więc lekki niedolot. Ponagrywajmy sobie teraz Maćka. Aha. Dobra widzowie. Dropik. <laughs> Bo mnie dole nie poślizgło. Lwik. O tak. A Maciuś? Leci. Yeah! Jak pierwsze wrażenia?
No strasznie zbiło mnie, za daleko na pewno.
Ale przyjemny trochę jest. Czy nie w twoim... O! Czekaj. Jest dobrze.
Hop, mięciutko. One hand. Hop. Mięciutko, dziękuję bardzo. Już mówiłem, żeby, że <laughs> to bym wziął.
A co to było?
Takie jabłuszka są pieczone. Kurwa. Odsłaniamy dużego stepa. Bardziej chcę tam tylko wodę wygarnąć. Kurwa. O. Luksusowo. Dobra. Zobaczmy jak z najazdem. No na najeździe jest trochę liści. Ale to tam chuj z tym. Dobra, mogę?
Trufo.
<laughs> Nie spierdala. Dobra, to nagrywam. A nie.
To tak samo zawieszony, tylko źle nagrałem.
Ostatni skok. Jest to duża hopa? Nie no, kurwa, jest w kurwę duża dla mnie. Teraz było git.